Klasa czwarta TM ma zaszczyt zaprezentować film przygotowany specjalnie na tą studniówkową zabawę. Jest to chaotyczna i całkowicie bezskładna mieszanina wszelkich materiałów wideo i zdjęć, które udało nam się zarejestrować w ciągu naszej niespełna czteroletniej kariery tyglowiczów i które według nas są śmieszne. Prosimy podejść do tego filmu ze zdrowym rozsądkiem i przede wszystkim z poczuciem humoru. Zapewniamy, że nic, co tu zobaczycie, nie ma na celu kogoś urazić. Miłej zabawy. Somewhere in a big city, there was a place that had a lot of dark secrets. One day, a group of young people arrived, and the game began. Mechatronik.
You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Czekaj, dobra, kręci. To się nie rozpierdolę. Kręcisz? Nie. Pilnuj! Ej, on ma też deskę.
Czekaj, za to pociągnę.
Ujęcie pierwsze, start. Nafra Polska.
20.
Dziękuję. I nie tylko jak coś dostaniesz. Codziennie.
19.
Przepraszam.
18.
Oto lizak dla ciebie, którego ci kupiłem, ponieważ jesteś moim przyjacielem. Wtedy będzie więcej lizaków i więcej szczęśliwych ludzi. To jest genialny pomysł.
Lizak dla ciebie, lizak dla ciebie, lizak dla ciebie, lizak dla ciebie, lizak dla ciebie.
17.
Przepraszam.
16.
No, wybaczam ci.
15.
You can do it!
Ale nie mów im tego, jeżeli wiesz, że oni nie potrafią tego zrobić.
14.
Kocham cię.
13.
Proszę.
12.
Wszystko będzie w porządku.
11.
O, mi też kupiłeś lizaka. Nie musiałeś.
10.
Nie wiem. Znam wielu ludzi, którzy muszą tak mówić. Na przykład mój brat.
9.
Jesteś taki niesamowity, że nazwę mojego psa twoim imieniem. Czekaj, czekaj, to może kogoś urazić. Nazwę moją łódź twoim imieniem. Zaraz, zaraz. Kto ma dzisiaj łódź? Jesteś taki niesamowity, że zmienię moje imię na twoje. Czekaj, przecież to głupie. Po prostu mów ludziom, że są niesamowici. To wystarczy.
8.
Cześć, nie znaleźliśmy się wcześniej. Przybij piątkę.
7.
Moja drużyna nie zawsze jest najlepsza. Tylko najwięksi twardziele potrafią powiedzieć takie słowa.
6.
Czasami to jest najlepsze, co możesz powiedzieć.
5.
To nic nie znaczy, ale śmieszne.
4.
Nie zgadzam się z tobą, ale lubię cię jako osobę, która jest człowiekiem i będę cię tak traktować i nie chcę robić złych rzeczy, jakie robią inni i to jest złe. Jest w porządku, żeby się nie zgadzać, ale nie w porządku, żeby być przy tym złośliwym.
3.
Czasem jest dobrze sobie krzyknąć.
2.
Życie jest ciężkie, ale co z tego? Nieważne jak jest, trzeba iść do przodu.
1.
Coś miłego.
Kolejne ekipy zajęły się gaszeniem symulowanego pożaru łąk, znajdujących się wokół terenów zabudowanych. Aby ugasić rozprzestrzeniający się ogień, strażacy zbudowali punkt czerpania wody w rzece Sumina, która znajdowała się w odległości około 350 metrów od pożaru. Zarówno pierwsza, jak i druga część akcji zakończyła się powodzeniem.
So you face it with a smile. There is no need to cry for trifles more than this. Will you still recall my name and the month it all began? Will you release me with a kiss? Have I tried to draw the veil? If I have, how could I fail? Did I fear the consequence? Dazed by careless words, cozy in my mind. I don't mind, I think so. I will let you go. I don't mind, I think so. I will let you go. And I shaped the liquid wax, fitted out with crater cracks, sweet devotion, my delight. Oh, you're such a pretty one, and the naked thrills of flesh and skin would tease me through the night. And I hate to leave you bare. If you need me, I'll be there. Don't you ever let me down. Dazed by careless words, cozy in my mind. I don't mind.
Jaki pierōn, jak to ukrył?
Ja?
Wiysz, co ôn mi padoł doktor na to?
Co?
Weź spie, ale niy do kōńca. Padoł, to ci pomoże. Padoł, to je tak jak tyn, jak ôn mŏ? Niy Okrasa, ino Makłowicz. Padoł, Bella, Bella fantastica. Wyleź i bydzie git. I niy ma. Jŏ niy wiym.
Jŏ zostoł bez słōw.
Ôn zostoł bez zymbōw, ale teroz mogi bić. Chodź.
Chodź.
Chopie, o.
O, i zarŏ ciepły.
Zarŏ ciepły, jak pingwiny na Grenlandii. Chociaż na Grenlandii niy ma pingwinōw, niy? Czekej, ale niy tyn wōż, chopie, niy. Telki całe, chopie, w tłuszczu. To niy może być. Kurde, chopie.
Ale to pływa.
A, leci, leci. I do buzi. Niy ma.
Za tatusia.
Za tatusia, pojo. Dobre, już mŏ dość, niy? A tyn je łysy, ino mŏ peruka dzisiej.
No, że
jest głodny, niy? Chopie, zakryncōnŏ wela.
Patrz, Patrz.
Wela Marii. Patrz, patrz.
Dzieci w Etiopii głodują.
Tyn mŏ wela Marii. A jak stanie, to mŏ palma na łebie.
Ich heiße Kuba, ich wohne in Rybnik, ich komme aus Deutschland. Hi.
Idziemy, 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 idziemy. Wywiad.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dzień dobry wieczór.
Czy pani uważa, że dżemy z Łowicza są za małe i czy da się je zjeść?
Dżemy z Łowicza?
Tak.
Nie, są zarąbiste.
Tak?
Tak.
A dzwoniła pani na infolinię?
Nie próbowałam
jeszcze. Bo słyszałem, że odbiera ochroniarz, się pyta, czy pani jest kobietą.
A co to ma do rzeczy?
No tak, z ciekawości.
A jak jestem kobietą, to co, dostaję coś w promocji?
Tak, Nutellę.
Super, ale nie lubię Nutelli. Wolę dżemy.
No ale to zawsze Nutellę można odesłać.
Tak? A mogę dać tobie w sumie, nie?
Może mi pani dać.
Dobrze, dam. Mam w pokoju.
Tak?
Tą promocyjną, tak.
Aha. Czy to jest ta duża kilogramowa, czy nie?
Nawet dwa. Była w promocji.
Nawet dwa?
Tak, taka specjalna edycja.
Słyszeliście? Idziemy!
Dla kobiet.
No wszystko, do widzenia.
Grzegorz, parę słów.
Na temat?
Na temat tejże wycieczki, całokształtu dotychczas.
Dotychczas, zaczynając od początku, podróż minęła bardzo fajnie. Ale już na miejscu okazało się, że pada deszcz, co już nie było takie fajne. Następnego dnia wyszło ładne słoneczko, pobawiliśmy się. A teraz widzisz, jak wygląda.
So you face it with a smile. There is no need to cry for trifles more than this. Will you still recall my name and the month it all began? Will you release me with a kiss? Have I tried to draw the veil? If I have,
Cześć, jestem Kuba i było zajebiście.
Marek, zatańcz! O, pieroda.